Cześć, witam w kolejnym filmie, tu Magda. Dziś opowiem Ci o kilku sprzętach, które warto mieć w kuchni, które pomogą Ci w przygotowywaniu zdrowych potraw. Zaczynamy! Oczywiście pierwszym sprzętem musi być wyciskarka lub sokowirówka. Ja przez wiele lat kiedyś używałam sokowirówki, teraz używam wyciskarki. Jest to wspaniały naprawdę sposób na dodanie wielu wartości odżywczych, wielu witamin, minerałów prosto do krwiobiegu z sokiem. Jestem zwolenniczką zielonych soków i staram się takie pić codziennie. Także wyciskarka zdecydowanie sprzęt numer 1 w zdrowej kuchni. Sprzęt numer 2 to będzie parowar. Ja tutaj mam taki akurat elektryczny, ale również są takie, które można postawić na kuchence, do których nalewa się wody, jest takie siteczko, tam wkładamy nasze potrawy i gotujemy. Ja mam elektryczny parowar, który służy mi od bardzo wielu lat, prawdopodobnie od 15. Parowar warto mieć dlatego w kuchni, gdyż gotując w nim potrawy są zdecydowanie smaczniejsze i zachowują więcej witamin, jak również nie trzeba używać różnego rodzaju olejów i jest to na pewno troszeczkę zdrowsza opcja, jeśli chodzi o gotowanie. Kolejnym sprzętem tutaj będzie suszarka. Ja tutaj mam taką suszarkę, którą można używać na przykład do owoców. Ja używam właśnie do suszenia owoców i jest to zdrowsza opcja, gdyż do tych suszonych owoców, które można kupić w sklepach, często jest dodawany cukier. Także zajmuje to chwilę, wystarczy pokroić owoc, włożyć tutaj na takie siteczko i fantastycznie w kilka godzin mamy świetną przekąskę gotową. Również moczę orzechy i suszę w tej suszarce. Nazywa się to aktywowanie orzechów. Także mam również taki słój z takimi orzechami w domu gotowy, kiedy tylko mam ochotę na taką przekąskę. Kolejnym sprzętem, o którym opowiem, będzie blender. I tutaj mam blender taki z kielichem. Kielich polecam, żeby był szklany, dlatego że można blendować również lód lub zmrożone owoce. I używać go można do różnego rodzaju koktajli, można w nim blendować sosy czy też nawet zupy. Ja również polecam blender ręczny, który dużo nie kosztuje, jest to zdecydowanie tańsza opcja <laughs> blendera takiego. Nie wszystko oczywiście można nim zrobić, ale świetnie można z nim zagęszczać właśnie poprzez blendowanie różnego rodzaju zupy czy też sosy. No i oczywiście można blendować również jedzenie dla dzieci, także blender i kielichowy, i blender ręczny polecam zdecydowanie. Ostatnią rzeczą już będzie młynek. Ja mam akurat taki, który doczepiam tutaj do mojego blendera.
I to jest taka po prostu część, ale młynek do kawy, czy też młynek taki do ziaren również się nada. I tak jak właśnie przed chwilą wspomniałam, nadaje się do mielenia ziaren różnorakich, można mielić siemię lniane, orzechy, jak również lignan primvitalny, który wspaniale wspomaga wątrobę i oczyszczanie organizmu. Więcej informacji na temat lignanu kliknij tutaj. W komentarzach na dole koniecznie daj znać, jakich Ty sprzętów używasz do przygotowywania zdrowych potraw. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, do zobaczenia.